Sprawdzamy kolejny węzeł. A, myślę, że wolę opcję więcej. Okej. Co tu nas czeka? Bójka w więzieniu. Oho, czy to pan strażnik? Dobrze. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś ma pretensje? Halo? Oho. Widzę cię. Aha, tu już jest następny. Okej. Dobrze, okej. Sprawdzamy co... Uuu. Staram się cały czas sprawdzać, czy czasem ktoś za mną nie, się nie pojawił. No, odbił skubany. Wow! Właśnie o tym mówiłem. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. O, o. Może... Haha! Mamy was! Prison break. Hmm. Zasięg i prędkość, odeksploduj. Hmm. A może weźmiemy to. Piszemy powieść. Wow. Ten pierwszy. Okej. Ciekawe, dlaczego tej kasy nie możemy rzucić. He? Wow. Co? Dobrze, że nie strzelił. Myślałem, że tam jest po prostu ściana, a tam było okno. Pyk. Następny tam. Chyba go nie trafimy w ten sposób. Spróbujmy. A nie, nic z tego. Jak biegną w poprzek, to nie jest łatwo wyczuć, gdzie za chwilę będą. O, trafiłem go tym, he, rzutem. Wow!
Następny. Tamten biegnie bez broni teraz? Chyba że to jest jakiś następny. No, zapraszam. Tamten ma broń. No ale dobra, najpierw ten. Wow! Hehe. Och, no. Nieprzyjemni petenci w biurze. Nic fajnego. Dobra, lecimy dalej. Kaplica. Wow. O nie. Aj. Nie. Ale mnie, kurczę, zaskoczyli. Łohoho. Myślałem, że jak rzuciłem, to go trafiłem, ale on, kurczę, i tak strzelał dalej. No i skąd wyście się tu nagle wzięli? Patrzyłem przed chwilą tutaj. Ech. Sobie, kurczę, zagrywacie. Trochę nie fair. Dobra. Następni. O, chyba tam znowu. Aha. Wow. Dobra. Aha. Nie, nic z tego. Wow. Dobra, udało się. No ale początek, początek nie był zbyt fajny. No cóż, cóż poradzimy. Dobrze, że się w ogóle udało. Losowa broń, szybki strzał. Może weźmiemy losową broń. Bo w, bo w kaplicy by była bardzo przydatna. A właśnie. No, dawaj, szybko. Okej. Tam już chyba widzę, następny będzie. Aha. Uuu. Uuu, nie, nie, nie.
No nie! Przecież rzuciłem prosto w jego tułów. Dobra. Aha, wiedziałem. O nie. O, dobra. Na szczęście udało mi się w końcu trafić w tę jego rękę. Uff, okej. Okay. Praca w biurze też nic fajnego. O, fuck. Ja cię kręcę. Okej, było mega, mega blisko. Okej, tam jesteś. Dobra, on będzie schodził na dół. Którędy? Tędy. Dobra. Wow. Czemu oni wszyscy mają tak dużo broni? O nie! Wow. Okej. Uff, nie za dużo ich? Dobra, na szczęście się udało. No ale odczułem stres. Super hot. Okej, co my tu mamy? M S W odbicie, M S W odbicie. Hmm. Zobaczmy. Odbicie jednego pocisku sprawi, że pozostałe zawrócą w stronę wrogów. Okej. To może być ciekawe. Pytanie właśnie, jak to będzie z tym odbijaniem. Masowe odbicie. Aha, okej. Wow. Okej, to jest fajne. W podstawowej wersji gry mogliśmy przecinać naboje, a tutaj możemy odbijać. No, lista haków rośnie. Okej. Zobaczmy może tutaj. trzy C, cztery A, dobra. Po kolei.
U, mamy jakieś nowe węzły chyba. Nieopisane. Nie, nie. O, dobra, okej. Wow, ile telewizorów. Aha, patrzcie, he, można sobie jeździć na rowerze i patrzeć w telewizor. I co, i to, to ma niby być zdrowe? Dobra. Byle nikt tu mi na plecy nie wszedł. Dobrze. Swoją drogą, całkiem nieźle wyposażona siłownia. Przynajmniej tak wygląda. Wiedziałem. Nienawidzę takich akcji. Ach, mamy to. Uff, mały trening na siłowni. Hmm, granat czy może odbicie? Odbicie może być przydatne, ale tylko w takich konkretnych sytuacjach. Może wezmę granat. No i się przydało. Następny. Pięknie. Ach, jak ja nie lubię, jak oni odbijają pociski. O, o. O, dobra. No, robi się naprawdę gorąco, trzeba przyznać. I nie chodzi mi tutaj o temperaturę na zewnątrz, bo jest w końcu lato. Hmm, kolejny poziom nieopisany. Wow! Wow, dwóch, dwóch naraz? No, no nie, no. Co oni tutaj mi... Wow! Całe szczęście nie trafił. Szybko! O rety. O nie! O nie! Ała!
O nie, nie, nie. Szybko, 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 szybko. Aaaa. Nie strzel... Nie, nie strzelajcie. O matko. Uff, okej. Uff. No, o nie, nie chcemy na to patrzeć. Mało brakowało. Eee, cokolwiek. Wow, jak się ten shotgun wbił. Ach, mamy dwóch na raz, pięknie. Lubimy takie akcje. No, halo. Wow! Wow! Au! O nie. Okej, znowu trafiamy do jakiegoś nowego miejsca. I znowu ledwo żyję. Niestety, znowu dałem się trochę podziurawić. Ale mam nadzieję, że jakoś to przeżyjemy. O nie, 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 nie. Gdzie jest broń? A, ta broń gdzieś upadła. Okej. Wow. Uff, okej. Dobra, jeszcze chyba jeden poziom nam został. Oby, oby się udało. Ajajajaj. Dobra, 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 dobra. Spokojnie, powoli. Ajaj. Dobrze. Możliwe, że jeszcze tylko ten. Ach. O, okej. Okay. Uff, dobra. No bo już byłem zestresowany. Okej. Kolejny węzeł jest. Okej. O, rykoszet. Jakiś kolejny hack. Zakładam, że pociski się będą odbijały od ścian.
Niezłe trickshoty by można walić wtedy. Rykoszet. E... He? Jak? Wow. Aha, to nie trzeba jakoś konkretnie celować. Wystarczy strzelić w ścianę i, ta, i te pociski się naprowadzają na nich. Wow. To będzie jeszcze potężniejsze niż myślałem. Okej. Aha, możemy tylko tak przejść. Węzeł cztery i cztery A. Okej, czyli chyba najpierw ten byśmy musieli. Hmm. Chyba spróbujemy następnym razem, bo trochę, <laughs> trochę dzisiaj mnie zmęczyło to ginięcie, że tak się wyrażę. Uff.